Widzowie, w tym odcinku będziemy grać w Robloxa. W Robloxa będziemy grać. Będziemy przechodzić parkura. Jak będziecie chcieli więcej takich odcinków, to dajcie łapkę w górę, subika tam na dole. I co? Przechodzimy już do odcinka. Będziemy przechodzić parkura. Czekajcie, ja sobie może tak zrobimy. Będziemy tak przechodzić parkura może.
Au!
Na początku mamy takiego łatwego.
Weź mi to
Let's go. Oj, spadłem. Nieważne, nie widzieliście tego. Nie jestem nubkiem w parkura, ale
Sandra, zostaw!
przechodzimy to. Dobra, tu mamy łatwe też do przejścia. To jest wszystko łatwe jakby, nie? Widzowie.
A kubidamy to.
Jestem prosem w takich... No, łatwe to jest do przejścia, widzicie? Widzowie. Dobra, przechodzimy dalej. Hop. No Sandra.
Co?
Let's go, lecimy. Oj, spadłem znów. Nie było tego, nie widzieliście, widzowie. Nie jestem takim nubkiem. Zaraz wam pokażę. No i co, przeszłam. Dobra, tutaj mamy kolejną łatwą rzecz do przejścia. Moja siostra trochę mi przeszkadza, więc jak kamera mi spadnie, to przepraszam was, ale no, moja siostra tutaj jest. Dobra, przeszliśmy. To też z łatwizną. Cyk, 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 cyk. Dobra. Jak będziecie chcieli, to na pięćset subskrypcji pokażę twarz na moim kanale, więc wbijajcie, subskrybujcie. Więc no. Co jeszcze? Jak będziecie chcieli kolejny takie odcinek, to tysiąc łapek w górę pod tym filmem i robię kolejny odcinek z parkura. Więc no, przechodzimy dalej. O, dobra. Nie jest taki aż ciężki, widzowie. Da się przejść to. Co jeszcze mogę wam mówić? Nie wiem, dawno, dawno nie nagrywałem. Z, w ogóle to jest mój pierwszy odcinek z jakiejś gry. Więc no. To jest mój pierwszy odcinek z gry jakiejś. Chciałem z Minecrafta wam najpierw e, wysłać na kanał, ale zdecydowałem, że nie. Z Robloxa może lepiej. Jak będziecie chcieli z Minecrafta, to dajcie trzydzieści tysięcy łapek w górę. No i co?
Kiedy co miałam?
Przeszliśmy to z łatwizną. Czekajcie, widzowie, bo kamera mi się chwieje. O, dobra. A, to też jest łatwiutkie. Łatwy parkour. Jak będziecie chcieli więcej parkourów albo z Robloxa na przykład, no to tysiąc łapek w górę, no i... I... zrobię. Oj, spadłem trzeci raz już. To jest cały parkour? Dziwne. Widzieliście, co się stało? No, dziwne, nie? Tu mogę skakać. Okej. Dobra, jesteśmy. Wolę nie ryzykować. Dobra, tu już już nic się nie stało. Sorry, spadłem, widzowie. Pozdrawiam też Wojana, który też nagrywa Robloxa. Wojana pozdrawiam, który nagrywa Robloxa. Pozdrawiam Tobiasza, Paliona. Oglądam ich, więc pozdrawiam. No. Cyk, cyk. No i przeszliśmy, już jesteśmy nawet nie wiem na którym poziomie, ale daleko doszliśmy. Jeszcze tam jest koniec jakby, co nie? Więc jeszcze nas długa droga czeka, więc nie będę przedłużać i będziemy iść, co? <sighs> Trochę nas... Trochę będzie... No... Ta droga. Okej, cyk, cyk, cyk. Widzicie, jaki jestem świetny w parkourach? Jak coś, to mam jedenaście lat. jedenaście mam lat. Ojcie. Czekajcie. Tak, jedenaście. Dobra, cyk. Okej. Tutaj przechodzimy łatwiutko, więc no. Przechodzimy łatwiutko tego parkura. Łatwy jest jakiś. Oj. Za szybko powiedziałem chyba.
Małpiszon.
Co jest grane?
E. Aha, czyli musimy po żółtych skakać.
Cześć.
Oj, po żółtych musimy. Co jest? O. Tutaj cyk żółty, cyk żółty, żółty. Co jest grane? Przechodzimy dalej. Cyku, pyku, pyku. Pyk, pyk. On nie jest taki ciężki do przejścia. A ktoś gra w Robloxa i ze mną by chciał zagrać, to może bym podał któregoś dnia. Podam wam może nawet jaki mam nick w Robloxie, to będziecie mogli ze mną zagrać. Chodź. Roblox. Dodam kilka tam osób, nie? Więc no. Oj, spadłem już. Czekajcie. Okej, dobra. Już nic. Co jest grane? O Boże. Czekajcie. Dobra, już jestem. Dobra, przechodzimy dalej parkura. Tutaj e, przejdziemy łatwo, chciałem powiedzieć. Ale chyba nie. Dobra. Zaraz to przejdziemy, widzowie. Nie martw. Przejdę to.
Aby skoku na dwór wyjście. Bo wczoraj się zesikała.
Przepraszam was, widzowie. Tata powiedział, że mam wyjść z koku, ale jednak, jednak siostry idą, więc no.
Idziesz ze mną? Eee,
Widzowie, ja tego chyba nie przejdę.
Czekaj, Maja.
Dobra, już. Przeszłam to. Let's go, lecimy dalej. Ciekawe, co to jest. O, to jest łatwe. <laughs> Lamus by tego nie przeszedł. <laughs> Widzowie, tego nie było, nie? Jakby. Co ja robię? Dobra. W zasadzie nie wiem.
Dobra. Dalej trochę dziwnie to wygląda. Co? Jest grane. Dobra, jesteśmy dalej. Dobra, idziemy tutaj. Nic to nie robi. No.